Hejka, robimy trzy magiczne łyżeczki.
Robimy trzy magiczne łyżeczki.
Dobra. Najpierw mieszamy. Narysujemy pierwsza. Oczywiście to potem poukładamy. Druga.
Druga. Trzecia.
No i jeszcze coś trochę większa, bo...
Ej, bo mieszam.
I trzecia.
Trzecia.
Teraz to segregujemy.
Dobra, mamy posegregowane i te...
I teraz bierzemy...
Ej, dziewczyny, dziewczyny!
Dobra, teraz bierzemy cukiereczka takiego.
I to będzie pod kolor żółty?
Taki różowy, o, różowy.
No, różowy, dobra.
A to była jedna figurka.
Ej, bo to nadal tyle miga.
Więc mamy jedną figurkę, to w sumie to jest takie bardziej. Bo nic takiego nie mamy. Różowego.
No.
Tu mamy takie.
A to czego?
Taki mamy ten.
Do czego my to ma?
No i to pakujemy w taki woreczek i to wkładam.
Mogę? O kurde!
Dobra, no to teraz mamy 5.
Te jedno...
Mamy teraz 5.
No 5 serc, ale to w sumie jedno na razie.
Nie, 5 od razu.
No dobra, no to 5. 5 boksów.
W szklanym takim opakowaniu.
Takich.
I tu mamy kolorowe tylko, więc sorry. Mogę wybrać?
Mhm.
To dajemy, albo nie, czekajcie, takiego.
Tutaj jest taka nieprawdziwa posypka.
Takie są małe. Ale to jest takie udawane, ale mega fajne. Dobra, tu mamy trzeci, oj, czekajcie. Mamy trzeci, czwarty i piąty, więc wkładamy tutaj.
I piąte.
I włożyliśmy. Teraz bierzemy trzy kuleczki. Czekajcie, białe. Trzy.
I to będzie
To są
kolor
trzy losowe koraliki. Ja wybiorę, a mogę?
raz.
To teraz wybierzemy raz,
Ja z zamkniętymi oczami. Dwa.
dwa. Mam takie dwa na razie.
I trzy.
O, i taki kwiateczek. Dobra, wkładamy. Dobra. Co tu mamy jeszcze? No jeszcze trzy takie maluśkie koraliczki. A to są trzy figurki. A tu mamy...
A może trzy naklejki może.
A nie, to były naklejki trzy. A mamy tylko takie, więc no. To dajemy, poczekajcie.
Możesz moją twarz.
Mamy trzy takie serduszka. Więc wkładamy.
Co mamy tutaj jeszcze? Mamy dwa
Dwa takie różowe koraliki małe.
różowe koraliczki. I to są dwa boksy w woreczkach. A nie, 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 to przepraszam, to nie były boksy.
A bo
To były takie karteczki ala.
Jakby one są już
Czyli dwa.
trochę użyte, ale one serio są mega fajne.
Jakby one mega są fajne. My w sumie ich tak nie używaliśmy, dosłownie tu użyłam tylko dwa. Dobra, to damy taki.
I
I taki fioletowy. A poza tym to jest dla naszej koleżanki z klasy i jej jakby to nie obchodzi ją. Chyba sobie chciała, żeby było. Wkładamy. I zostały nam w sumie dwie rzeczy. Tak, dwa takie koraliki.
tak.
Są dwa pomponiki. Ale tu mamy dwa takie pomponiki. Wkładamy.
I zostały nam trzy
I zostały nam trzy duże takie boksy w woreczkach.
i kwiatki w sumie. Trzy.
No to będzie, niech będzie różowy taki boksik. Taki fioletowo-niebieski.
Fioletowy
No i taki zielony.
i zielono, niebiesko, błękitny.
Oj, zielony, niebieski, żółty.
Błękitny.
Wkładamy. I teraz dodajemy gratisy. Tu mamy te, bo tu to są te boksy, co było zamówienie.
Gratisy do tego.
Teraz mamy różne gratisy. I tu damy może taki długopisik. Wkładamy.
Czy to
Dodajemy jeszcze losowe koraliki ogólnie.
A to z dziurą.
Dajemy jeszcze jakieś losowe koraliczki. Damy może na przykład... Oj. Patrzcie, damy na przykład takiego jednego unicorna i trzy takie... Trzy gwiazdeczki. Bo my damy dużo koralików, bo my mamy dużo. Tu mamy jeszcze mamy takie. O. Jeszcze tu mamy takie. O. I dodajemy parę koraliczków takich. I to są na razie z tych ogólnie koraliki. No to poczekajcie. Dobra, i do tego musimy znaleźć, mamy tutaj woreczek, żebyśmy to schowali. Dobra, i tu mamy tak.
To są te koraliki, co wam pokazywałam, co dajemy. Wkładamy do naszego boksa. I dajemy takie, żeby zrobić, żeby... A w sumie to są te wszystkie gratisy, co chcieliśmy zrobić. Całe opakowanko. Jest tylko mega dużo.
Jeszcze jest gratis.
Gratisy dodawaliśmy już właśnie, więc po prostu no jak to zamkniemy, to wam pokażemy. Dobrze, tu mamy tak zapakowane. To jest tyle, tego jest tak dużo. Z tego. To jest boksik. Jeżeli to jest taki dla losowej osoby. Jeżeli ktoś go chce, to proszę wpisać w komentarzach. On jest po takie... Po ile? On jest? I on jest po 10, bo tu są mega fajne koraliki. To są na przykład też te słoiczki.
Bardzo dużo rzeczy.
Tam jest dużo mega fajnych rzeczy, więc to jest to wszystko, więc bye!